W ciekawości pierwszej chwili z żalem utracisz niewinność do tych, co nie uchronili przed tą ziemią niegościnną. W drugiej chwili stracisz czystość, nasycając się w pośpiechu chwilą przez moment parzystą, mijając ją w rytm oddechu. Chcesz, by chwila dopłynęła do kolejnej jak najprędzej, przez bieżący czas na przełaj w nadchodzącej chwili pędzie. W chwili trzeciej zgubisz ludzi, co utknęli w międzyczasie. Zrozumiesz, nim się obudzisz, czy dalej bez nich żyć da się. W czwartej zatracisz kolory i w szarości zgubisz chęci. Zbyt wiele już do tej pory musiałeś chwilom poświęcić. Złudzenia dopiero w piątej pozostawisz z namaszczeniem, licząc na nowy początek, nim się świat okryje cieniem. Dla szóstej poświęcisz zdrowie, widząc, ile chwil minąłeś i czy było warto, powiedz, walczyć w każdej z nich z mozołem. W końcu przyjdzie ostateczna, to w niej pozostawisz wiarę. Przeminie zawsze bezdźwięczna, już nie będzie twym ciężarem.